Hej, siemanko, witam was ponownie na moim kanale w dzisiejszym odcinku z gry Control. Na początku przypominam o zostawieniu łapek w górę, subskrybowaniu kanału, kliknięciu w dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. W poprzednim odcinku dostaliśmy zlecenie na straży brata, czyli jest to kontynuacja naszej głównej misji fabularnej. Podporządkuj sobie telewizor. Jest to obiekt mocy, który znajduje się na piętrze czwartym. Tutaj, jak już zdążyliście pewnie zauważyć na poprzednim odcinku, mamy windę po tamtej stronie. Tutaj mamy ten wejście. Ja sobie poza po prostu YouTube'em tutaj przeleciałem troszeczkę tutaj między tymi, po tych schodach. Tutaj nic ciekawego nie ma, prócz jakichś tam skrzynek i tak dalej, więc no, zaoszczędziliśmy na tym trochę czasu i możemy sobie od razu tutaj polecieć. Tutaj się te drzwi nie otworzą zapewne. Tego nie sprawdzałem. Ale tutaj odkryłem coś całkiem fajnego, czyli tak jakby takie więzienie dla kolejnych obiektów mocy. Jednak żaden z tych obiektów mocy najprawdopodobniej nie jest przeznaczony dla nas, ponieważ żadne z tych drzwi nie mają możliwości jakiegoś tam osobnego otwierania. No i ja tutaj jestem piętro. To jest zapora przeciwogniowa. No dobra, lecimy sobie do tych...
Something went wrong with the Bureau's plan to make Dylan the next director. Marshall made it sound like it was all Dylan's fault, but how much of it was what the Bureau did to him? I don't think she's telling me everything.
Słyszę dziwne odgłosy. I czy te odgłosy wydaje nasz telewizor? Wow, jakiś ziomek tu do nas leci. Odejdź, chamie. On na pewno będzie chciał nas zaatakować. E, mamy kolejny... Najpierw sobie przejmę tutaj ten, ten punkcik. Myślę, że jest to o wiele lepsze. O, nasze ładne odbicie. Mmm, ray tracing. Nice, nice. Możemy się przeglądać tutaj. E, dobra. O, cześć, ziomek.
What are you doing in there?
Oh, thank God! Look, someone has to watch this object at all times, or it deviates. My shift replacement never showed up. Can you help me?
Damn. I can't, I'm sorry. There's an emergency. I'll come back, I promise.
Okay, okay, just don't forget. I can't stare at this thing much longer.
Warta przy lodówce. Kolejna misja jakaś poboczna. Słuchaj kolego, ze względu na zaistniałą sytuację, że Syk tutaj opanował cały biurowiec, nie sądzę, żeby... Uuu, tam się strzelają. Tomek, weź się nie ruszaj. On nie żyje? I dlaczego tamten strzelał tak w górę? Sia, chłopaki, spokojnie, tu jestem kierownikiem i już wam tutaj pomagam. Nie wiem czemu, ale e, po ostatniej aktualizacji gra ma dosyć spore problemy z... O tyle dobrze, że mogę rzucać ich ziomkami. E, tam są drzwi zablokowane i najprawdopodobniej tam właśnie będę musiał się udać. E, jednak zanim to nastąpi, chcę sobie zejść tutaj na dół, bo znając życie, będzie tam jakaś skrzyneczka na mnie czekała. A skrzyneczek nigdy za wiele. Dodatkowo, poza, po skończeniu poprzedniego odcinka ulepszyłem sobie naszą broń tutaj, e, która nazywa się Obrót i dorzuciłem jej tam dodatkowy slot. Misje, no to ja mam dwie misje już takie niby fabularne, ale takie trochę jakby poboczne mi się wydaje. Jak widzicie, tutaj mam drugi slot w broni Obrót. Dlaczego broń Obrót? Bo wydaje mi się ona najbardziej spoko z tych wszystkich e, dostępnych broni. Jednak się pomyliłem, nie mamy tu skrzyneczki niestety. No szkoda, myślałem, że jakiś bonusik tutaj za tych, za pokonanie wrogów dostaniemy, a tak niestety nie jest. Tu i tutaj nie mogę się udać. Natomiast mogę się udać tutaj. Obszar nieznany, wow. No to nieźle. Skoro pokręcone przejście.
That's the object of power. I need to cleanse it.
Nie będzie łatwo, coś mi się wydaje, ale mamy przerywnik. Dobra. E, obszar nieznany i, i domyślam się, że ten telewizor nas tutaj przeniósł e, po to, żebyśmy nie mieli zbyt łatwo. E, what the fuck? Jak ja mam tam e, bez problemu się dostać do niego? Czy to jest jakiś podstęp tutaj? Oto jest pytanie. Tam też jest jakieś przejście. Dobra, rada na przyszłość. Jak kupujecie telewizor, to zastanówcie się dwa razy, jak widać, bo... Wow. Tam jest jakiś ziomek, który najprawdopodobniej nie będzie zbyt przyjaźnie nastawiony. I tutaj tych ziomków akurat z tego co widzę nie mogę na razie jeszcze znokautować. Zastanawia mnie jego nazwa. Tego na przykład nawet nie mogę trafić. I tak jest. Czy ja go w jaki... Jak ja go mam e, tutaj zabić? Kto mnie tak pizgnął?
Uciekaj! Uuu. Będzie gruba walka z koleżką. Ale on tu pizgo. Grubo! Nie jest za ciekawie. Gościu jest naprawdę dosyć mocno odporny na moje ataki. Uuu, wiedziałem, że... Nie no, wiedziałem, że to się tak skończy. To, to, to było po prostu... E, muszę sobie jakąś taktykę tutaj obrać. A z drugiej strony ta, ta strona, w której się na chwilę obecną znalazłem, była dobra, ale e, nie wiem, jest jakiś taki dosyć mocny chaos, którego nie do końca ogarniam i zobaczymy. E, no tutaj wiedziałem, że w tej grze akurat zginąć będzie można i to dosyć łatwo. E, w którą stronę ja muszę iść teraz? Nie, tam jest winda, muszę iść tam. Jest ten ziomek, który pilnuje lodówki. Dobra, on niech sobie tej lodówki pilnuje. E, zaraz, zaraz, gdzie jest ten telewizor? Czy on był gdzieś tutaj? O co chodzi? Czy coś się tutaj zepsuło i, i, i nie mogę do tego telewizora sobie dotrzeć? Nie, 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 dobra, już jest ogarnięte. E, przez chwilę myślałem, że... O, zablokowaliśmy się tu trochę. Na pewno za którymś podejściem mi się to uda, żeby go pokonać, ale za którym?
Czy my dostaniemy po pokonaniu tego przeciwnika tutaj właśnie e, możliwość lewitacji, bo on tutaj dosyć... Idę sobie tym razem na tą stronę. Ua. Dobra, muszę się chować tutaj. Uciekać. Będzie rzucał? Jedno trzeba mu przyznać, że potrafi piznąć. I ta jego cholerna tarcza. Przydałoby się trochę więcej mocy. Wow, co on tutaj zrobił? Szybko, Jess! Gdzie jest ten pedał? Ale tutaj zrujnowaliśmy to pomieszczenie już.
Dobra, muszę teraz chwilę na spokojnie to ogarnąć.
That thing was Salvador, the head of security.
Wow!
His team didn't stand a chance against the Hiss. No one here does.
No nie mieli szans. My też za pierwszym podejściem nie mieliśmy szans tutaj z tym Salvadorem. To było grubo. Eee, dobra, ale odcinek pełen wrażeń. Przynajmniej dla mnie. <laughs> Salvador. Dobre. Coś ty człowieku żar, że tak, takiego pajera miałeś. Dobra, telewizorku.
Okay, the T V.
Eee, tutaj mamy skrzyneczkę.
Another object of power gone nuts. Here we go again.
I kolejna skrzyneczka z drugiej strony? Nie, tutaj jakiś dokumencik mamy i chciałbym go sobie jeszcze przeczytać przed przejęciem. Kotwica uzupełnienia. No to, to akurat chyba jakoś tam się tutaj nie przyda aż tak, ale... E, dobra. Bierzemy ten telewizor. Czy ten telewizor da nam moc lewitacji? Oto jest pytanie. Mam taką nadzieję. No, nareszcie się obran ustabilizował. Tak jest, lewitacja. Tam mamy naszego ziomka. Eee, czy tutaj jest jakieś ograniczenie? Wow, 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 wow. Jeszcze raz. Eee, dobra. Czy to się jakoś ładuje? Tak, tym razem mi tego wystarczyło. Eee, lewitacja, aby aktywować spadanie. Podczas spadania, aby aktywować ponownie opadanie, bezpiecznie je kontrolując.
Nie wiem, czy to było konieczne, żeby załatwić tego ziomka, ale... Podczas spadania, aby aktywować powolne spadanie, bezpiecznie je kontrolując. Dobrze. Uuu, Czy ja mogę teraz jakoś się wspiąć jeszcze wyżej, bo... E, na tym by mi trochę, e, że tak powiem... No ale niestety teraz, kurna, znowu nie ogarniam tego podczas lewitacji, aby aktywować spadanie. Tak jest. Podczas spadania, aby aktywować po-, powolne opadanie. I tak też, e, tutaj właśnie sobie robię, ale... Czyli chyba jednak się udało. Tam mam się udać. Tutaj lewitacja teraz odblokowuje nam szereg nowych możliwości.
Okay, dealt with the T V. Now I can find Dylan.
Dobra. E, tylko co, ja mam tam lecieć?
Chyba nie. Chociaż z drugiej strony... Ta skrzynka jest otwarta. Z drugiej strony nie mamy możliwości tutaj e, innego wyjścia, bo tutaj nam się zamknęło to wyjście, więc najprawdopodobniej muszę udać się w tamtym kierunku. Czy to będzie już droga do naszego brata? Tak mi się coś wydaje. Coś nas tutaj trzyma. Nie. Dobra. Tam mam jakieś światło. Dalej nie mogę polecieć. Tu jeszcze ograniczenia są takie, że e, nie mamy rozwiniętej tej umiejętności e, misję. Dobra, misję, misję. Tutaj kolejna misja. Aha, już dobra, e, już to sobie rozgryzłem. Uuu. Musi mi się chyba moc naładować. Tu jakiś stos dokumentów. Gdzie my jesteśmy? Ło! Dobrze. E, dosyć mocno zaciemnione miejsce. Takie miejsca czasami potrafią skrywać jakieś e, różne smaczki, ale to jest miejsce, z którego ja tutaj tak naprawdę przyszedłem, więc Teraz wracamy się właśnie tutaj do tego naszego punktu kontrolnego. Poszukaj Dylana w celach e, o najwyższym... Rozumiem, że to jest e, jakaś wskazówka. Tam do mnie ziomek strzela. Musiałbym pewnie udać się na tą platformę. Z tej platformy udać się wyżej po prostu. E, jednak, że chyba to zrobimy sobie już w następnym odcinku, e, ponieważ nie chciałbym robić właśnie za długich tych odcinków, jak wiecie, na moim kanale. Ja oczywiście zachęcam ponownie do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapy w górę pod tym materiałem, jeżeli wam się podobało. E, piszcie oczywiście komentarze, do usłyszenia już wkrótce. Pozdrawiam, hej!